Wiadomość dla Ciebie, co Ci chce przekazać góra? Góra chce Ci powiedzieć tak. Stop, stop, stop. Kochana, kochana, przesadziłaś, przesadziłeś w negatywnym myśleniu. Naprawdę wystarczy tego. Idź, odpocznij. Każda myśl, która się pojawia i przynosi Ci cierpienie i ból, po prostu odeślij ją do źródła wiecznej miłości i nie przywołuj jej co chwila. Po co to sobie robisz? Wszystko dzieje się dla Ciebie, wszystko dzieje się dla wyższego dobra i Ty z poziomu ziemskiego może tego nie zauważasz i dlatego właśnie e, odczuwasz to cierpienie. Ale tu jest powiedziane tak, nasiona zostały dobrze zasiane i wszystko to, co robiłaś, robiłaś w ostatnim czasie, przyniesie Ci plony do siedmiu miesięcy. Hmm, czyli, kochani, tutaj prawdopodobnie to będzie czas wiosenny. Czas wiosenny będzie dla Ciebie bardzo dobrym i pięknym czasem. Więc nie martw się, a teraz po prostu odpocznij, odpocznij.